Witam wszystkich serdecznie. Jeśli dopiero dołączyliście, dołączyliście do nas, przechodzimy do naszego standardowego spotkania. Dzisiaj weźmiemy sobie czysty wykres, jeśli chodzi o Bitcoina. Mamy tutaj B T C, B T C U S D. Zobaczcie, cena jest troszeczkę, troszeczkę inna niż tutaj rynek Futures, więc weźmiemy sobie bardziej zbliżony market B T C w parze U S D T i wyczyścimy sobie tutaj nasz chart. No, mamy tutaj ten chart już dość czysty. I co chciałem, co chciałem Wam powiedzieć, to to, że no Bitcoin jest w dość ciekawym, w dość ciekawym miejscu, mimo tego, że tutaj wyszliśmy z tego kanału, prawda, po tej słabości, cały czas trzymamy się dość mocno i takim fajnym elementem, który mi się bardzo podoba i, i, i skłonił mnie właśnie dzisiaj do wejścia, do wejścia w Bitcoina. Ta pozycja niestety nie była do końca udana, no ale kto, kto chciał, mógł skasować tam profit. Mi tutaj raczej chodziło o jakąś głębszą kontynuację, no ale wiadomo, zawsze warto ten profit kasować na jakichś poziomach, które dają nam profit. Mamy tutaj, zobaczcie, sytuację, w której widzimy tą, ja to często powtarzam i to jest element, który powinniście już sami widzieć. Mamy tą determinację kupujących, widzicie, którzy wchodzą nam w rynek, którą często rysujemy sobie <clears throat> za pomocą, za pomocą trójkąta, prawda? Mamy przebicie tego trójkąta, mamy przebicie tego trójkąta. Zobaczcie, tu mamy takie fajne potwierdzenie i cena cały czas nam tutaj konsoliduje powyżej. Prawdopodobnie przegryzamy się tylko przez tą delikatną tutaj aktywność. Mamy pod sobą, zobaczcie, bardzo, bardzo solidne wsparcie i moim zdaniem jest to idealne miejsce, właśnie idealne miejsce na zakup Bitcoina. Jeśli, jeśli chciałbyś zainwestować w tą właśnie kryptowalutę właśnie, właśnie teraz, to myślę, że to jest idealny, idealny moment. Obecna cena, obecna cena to pięć, no sześćdziesiąt tysięcy i myślę, że jeśli nic nie ulegnie zmianie, tutaj niedługo zobaczymy, zobaczymy wzrosty, kontynuację wzrostów na tym, na tym rynku. Oczywiście zawsze jakiś rozsądny stop loss, jeśli kupujesz na spot i jeśli cena spadnie o jakieś cztery procent, Myślę, że to jest rozsądny, rozsądny stop loss, który można by tutaj sobie było ustawić. Ja bym nawet kasował nieco szybciej, jeśli tutaj ta, ta linia trendu zacznie nam spadać do tego trójkąta, to prawdopodobnie już w tym miejscu będziemy widzieć, czy ta słabość następuje i będzie można, będzie można po wyjściu z trójkąta już sobie skasować pozycję na mniejszej stracie, ale myślę, że taki setup jak najbardziej ma sens w tym miejscu rynku, w którym się właśnie teraz znajdujemy. Jeśli chciałbyś kupić, to jest setup właśnie dla Ciebie. Sprawdźmy sobie teraz wykres kapitalizacji rynkowej. <clears throat> Zobaczymy, jak to wygląda. No cały czas, moi drodzy, tutaj nic się nie zmienia. Zobaczcie, że ten plan cały czas jest realizowany, prawda? Nie wiem, czy to już jest trzy tygodnie, kiedy wykreśli, wykreśliliśmy sobie ten, ten szkic na, na bullish market. Myślę, że to już chyba trzy tygodnie minęło i, i zobaczcie, rzeczywiście jesteśmy w tym miejscu. Mamy to przebicie, mamy tutaj dzisiaj, myślę, że finalny test, finalny test, po którym rynki wejdą. No, można tutaj powiedzieć, że będzie to kolejny, kolejny solidny bull run, można, można to tak nazwać. Zobaczymy, zobaczymy, jaka będzie reakcja rynków, no ale tego, tego ja bym się spodziewał. Tutaj raczej nie będzie już żadnych niespodzianek. Powinniśmy zobaczyć stabilny, stabilny wzrost trendu od tego miejsca. Co dalej? Total, total market cap dla altcoinów. Zobaczmy, gdzie jesteśmy, gdzie jesteśmy, jeśli chodzi o ten wykres. Wejdziemy sobie tutaj na wykres czterogodzinny. No i tutaj należałoby się już troszeczkę zastanowić. Zobaczcie, jesteśmy coraz to coraz wyżej na, na, prawie na szczycie tego kanału wzrostowego, czyli niedługo w okresie, w okresie może kilku, kilkunastu dni będziemy mogli się spodziewać pewnego, pewnego zahamowania ruchu ceny na, na altcoinach. Prawdopodobnie, prawdopodobnie tak. Zobaczymy, jaka będzie reakcja, kiedy ta linia trendu zetknie się właśnie z tym, z tym tutaj szczytem, z tym oporem na kanale wzrostowym. I moi drodzy, dlatego też właśnie warto zainteresować się teraz Bitcoinem, tym bardziej, że Bitcoin jest w dość ciekawym, ciekawym miejscu. No, cały czas jeszcze mamy tutaj jednak sporo, sporo tego miejsca. Jak widzicie, cały czas celujemy sobie gdzieś na te pozycje altcoinowe, jeśli tu chodzi o, o czy to spot, czy to rynki futures. No, wyniki są, wyniki są różne. Ostatni miesiąc Też, też nie był, nie był miesiącem zwyczajnym. Czasami kasujemy duży profit, czasami mniejszą lub większą stratę, no ale taki mamy market, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. No, najważniejsze, że większość, większość z nas w dłuższym okresie czasu, gdzieś realizując swój plan, wychodzi, wychodzi, jak to się mówi, na swoje. Moi drodzy, przechodzimy do, kapit-, do wykresu, wykresu dominacji. Zobaczymy sobie, jak wygląda ten, ten wykres. No i zobaczcie, tak jak mówiłem, czasami, czasami ten wykres dominacji jest, jest bardzo czytelny i gdzieś nasz, nasz plan, nasz plan i nasze założenia mogą nam pomóc wyczytać globalną, globalną sytuację na rynku. Tutaj jeśli chodzi o, jeśli chodzi o dominację, zobaczcie, cały czas sugerowaliśmy się tym, tym poziomem, tym poziomem, po którym rynek wszedł tutaj w ostatni, w ostatni bull run. Zobaczcie, przebicie, przebicie linii trendu dominacji Bitcoina praktycznie nie wpłynęło w żaden sposób na rynek. Wrócę teraz jeszcze raz do wykresu, do wykresu Bitcoina. Zobaczcie. Nie ma to absolutnie wpływu, nie ma to absolutnie wpływu na to, jak porusza się, porusza się Bitcoin. Mamy tutaj duże, po prostu duże zainteresowanie alt-, altcoinami. Cały czas kapitał wpływa, wpływa na market, i dlatego też ten wykres już nie ma dla nas większego znaczenia i też tego spodziewaliśmy się po naszych analizach, dlatego ten wykres też już gdzieś jest w dolnej szufladzie. Na pewno w pewnym okresie czasu znów do niego wrócimy i, i może przyda nam się, przyda nam się i będzie bardzo, znów bardzo pomocny do określenia nowego miejsca, w którym rynek się odwróci. Jeśli chodzi o nasze aktywne pozycje, myślę, że wszyscy, wszyscy wiedzą, na czym stoimy, więc nie będę już, nie będę już przedłużał i przejdę, przejdę od razu do naszych tutaj propozycji. Pierwsza propozycja to Audio U S D T.